Cześć, witajcie, Marcin z tej strony. Witam Was na kolejnym odcinku Polskiego Złota, tylko dzisiaj tak troszeczkę nietypowo. Jestem już po jakichś 200-150 km jazdy. Właśnie mijam zjazd na Mysłowice, jadę w kierunku Krakowa. Docelowo wybieram się w stronę rzeki Bug, czyli no kawałek troszeczkę na wschodnią, północno-wschodnią część kraju. Tam rzeka Bug jest granicą dwóch województw w okolicach gminy Perlejewo i następnej. Tam mam znajomego, który gdzieś tam po prostu jeździ, czasami znajduje fajne złociny, więc z tamtej strony chciałem zacząć. Mój wyjazd będzie trwał około tygodnia, może trochę dłużej. Będę zjeżdżał później sukcesywnie w dół stamtąd i kierował się w stronę Dębicy, Dunajca i kolejno Wisłoki w Jaśle i rzeki Poprad. Zobaczymy, jak to tam wyjdzie finalnie. Materiał będę na pewno kolekcjonował. Jedziemy tam, mam ze sobą pompę spalinową, mam ze sobą płucznię, koryta, ssawkę, także no, coś może uda się pogrzebać, coś znaleźć ciekawego. Mam nadzieję, że wyjazd będzie ciekawy, wesoły. Będę miał okazję spotkać kilku z Was osobiście, w związku z tym z tego też bardzo się cieszę. No i lecimy, moi drodzy, lecimy na wschód Polski, zobaczyć, co tam się dzieje. Może komuś z Was przydadzą się te informacje, może ktoś, kto mieszka w tych rejonach, będzie mógł dzięki temu, będzie miał troszeczkę więcej odwagi, żeby ruszyć w teren. Na pewno chciałbym jeszcze zahaczyć Bieszczady, ale kurczę, nie wiem, czy zdążę tutaj, czy się wyrobię z czasem, bo mam trochę czas ograniczony. W związku z tym dzisiaj jest wtorek, miałem ruszać wczoraj, ale nie udało mi się wszystkiego pozałatwiać na czas. W związku z tym wyjechałem dzisiaj rano, będę o godzinie 16 na miejscu, jeszcze przejeżdżam przez Kraków, ponieważ mam zamiar tutaj odwiedzić mojego kolegę Krzysztofa. Zawożę mu kamienie do szlifu, odbieram kamienie ze szlifu, także zobaczycie też, jak będzie wyglądał, jak wygląda kamień, który został ostatnio znaleziony właśnie w trakcie poszukiwań. Także zapraszam, mam nadzieję, że będzie wesoło. Zaczynamy.
Opuszczam Kraków. Nie było lekko, jest godzina 14, więc wydostanie się z tego miasta było naprawdę trudne. Zmierzam teraz w kierunku Warszawy, ponieważ tak prowadzi mnie tutaj nawigacja i chyba taka trasa będzie najlepsza. Proszę bardzo. Piękna dolina, wzgórza przed Krakowem. No, tereny macie tu naprawdę ładne. Szkoda, że nie mam czasu, żeby coś tutaj... Mam około 4 godzin jazdy, 4,5 godziny nawet, więc kawałek przed sobą, także powinienem być na godzinę 19 na miejscu. Myślę, że już dzisiaj nic nie będziemy świrować, ale jutro z samego rana będzie akcja. Jadę. Szósta godzina w trasie. Zostało mi jakieś 150 km do miejsca docelowego. Jest godzina 16:40, ledwo żyję. Powiem wam, że jest taka smażalnia dzisiaj, że po prostu jakiś koszmar. Fotoradary, korki, tiry i inne potwory. Także trasa fajna, bo drogi porobione, więc fajnie się jedzie, ale z racji kółka, jakiego musiałem śmignąć, no dołożyłem sobie 200 km, ale odwiedziłem mojego dobrego kolegę Krzysztofa w Krakowie, w jego pracy.
Ładny pracownik.
Pokazał mi Krzychu taką ciekawostkę. Tutaj widzicie na zdjęciu w tej chwili kamień, który wartość tego kamienia szacuje się na około 7000 dolarów za karat, czyli 0,2 grama. Ten kamień waży 3 gramy, przepraszam, 0,6 czy 0,8 grama, więc jest czterokaratowy. Wartość około 25 tysięcy dolarów, lekko mówiąc. Więc ciekawostka, wiele takich drogocennych minerałów przewala się przez ręce naszego szpeca, ponieważ jest bardzo dobrym szlifierzem kamieni szlachetnych, jednym z lepszych. Dla nas po znajomości czasami szlifuje jakieś drobiazgi, które udaje się nam znaleźć. I tutaj ciekawostka kolejna. Pokażę Wam w tej chwili kamień, który znalazłem chyba nawet na ostatnim, czy tam dwa filmy temu pokazywałem go. Taki cyrkon, który wpadł przypadkiem zupełnie do płuczni. I Krzysiu swoimi sprytnymi paluszkami zrobił z niego taki oto piękny klejnot, można powiedzieć. Bardzo ładna barwa. Jest to cyrkon. Wagowo pierwotnie ważył około 4 karatów, w tej chwili zostało 1,60. Z racji swojego nietypowego kształtu, ponieważ był takim trójkątem i ciężko było coś mądrego z niego, że tak powiem, wymyślić. Także No taka ciekawostka w formie zabawy. Mijam Wisłę na wysokości Góry Kalwarii. Widzicie przepiękne koryto, ogromnie wysuszona rzeka. Można zbierać starocie na starym korycie. Jak widać, ludzie nie tracą czasu i opalają się. Piękna pogoda. No niestety mało wody, ale Wisła to Wisła. Jedna wielka piaskownica, także raczej Wisła nas nie interesuje. Nie będziemy się tutaj porywali na tak dużą rzekę, z tego względu, że jest to zlewnia, więc ona tak naprawdę będzie trudno dostępna, a w większości jest po prostu zapiaszczona na tym odcinku, więc nic tam ciekawego pewnie nie znajdziemy, chyba żeby pracować tu jakąś dużą dragą i przewalić ze 100 metrów sześciennych, to może jest jakaś szansa, że coś tam zostanie, ale my jedziemy wyżej, jedziemy na Bug. Właśnie wjeżdżamy na most. To jest cel naszej podróży dzisiaj. W ogóle potężna rzeka, duża woda. Będziemy szukali zakrętów takich żwirowych i mam zamiar tutaj poczesać troszeczkę dopływy i strumienie, które opływają tak naprawdę wysoką terasę tej rzeki. Mam nadzieję, że tam coś znajdziemy, także jest godzina 19, jestem na miejscu, mam jeszcze 15 km. Może nawet dzisiaj zdążę jeszcze coś pogrzebać, skoro już jechałem tutaj taki kawał drogi, bo zrobiłem 650 km. Wypadałoby chociaż łopatę zmoczyć, także przyjadę na miejsce, rozpakuję się i może skoczymy nad wodę. Dobra? 23:30, moi drodzy, dojechałem na miejsce jakieś 2-3 godziny temu. Zdążyłem już pogrzebać w rzece. Może głupio to zabrzmi, ale już byliśmy tutaj z kolegą Piotrkiem trochę popaprać, ale chciałem wam pokazać coś innego. Mówiłem wam wcześniej o tych domkach, które tutaj wszem i wobec występują, takie ciekawe małe. Właśnie jestem w jednym z nich. Przepiękny klimat. Zapach tego drewna, który tu jest starego, no powiem wam, że jest najlepszym efektem, jaki jest od wejścia. Bardzo to fajnie wygląda. Schludnie, czyściutko. To jest moja jedna sypialnia. Właśnie rozpakowałem ten materac z folii, bo był świeżutki. Wszystko zrobione w pięknym drewnie.
Ten dom został rozebrany gdzieś kiedyś i przywieziony tutaj w kawałkach i poskładany tak naprawdę na miejscu. Jest oczywiście góra. Pokażę wam tam antresolkę. Spokojnie mieści się tu około 10 osób, myślę, bo tam są jeszcze dwa duże łóżka. Mamy tutaj taką dosyć dużą przestrzeń, bo z góry widać cały dół. No, po prostu co tu dużo gadać. W cenie 50 zł za dobę chyba nic lepszego nie można znaleźć. Tu jest taka kucheneczka, też bardzo fajna, bardzo czyściutko, schludnie, ale pachnie jak w muzeum. <laughs> I to jest tutaj najlepsze. Idę się ogarnąć i jutro zaczynamy sprawdzać lokalne strumyczki. Nie spodziewam się tutaj jakichś ogromnych okazów, jeżeli chodzi o złoto, chociaż może nas coś zaskoczy. Na pewno będzie go tutaj sporo drobnego, ale piękne tereny, jeszcze fajniejsi ludzie, także myślę, że będzie ciekawie. Dobra, moi drodzy, ja zmykam. Do jutra. Dobra, kochani, dzień drugi, a w sumie dzień pierwszy. Trochę się wyspałem, fajnie tutaj, kurczę, fajne powietrze. Dzisiaj już są chłodne noce, także dosyć fajnie się śpi. Jedziemy coś pogrzebać, poszukać trochę tutaj w lokalnych strumyczkach. O, odwiedził mnie jakiś sierściuch.
Dostałem balona.
O, siema młody. <laughs> To był mój przewodnik właśnie mały. Chodź, przewodnik. Będą lody? Ile masz? Dychę? To piątka dla mnie. <laughs> Kot, uciekaj stąd. To jest mój kolega Piotrek. Tak? Jak masz na imię? Ile masz lat?
No, się
8, no. Mały specjalista z nad Buga od złota i kamieni szlachetnych. I dzisiaj będziemy z Piotrkiem odkurzać Bug, tak? Słychać już maszynę naszą chyba, nie? <laughs> Dobra, idziemy. Tu drugi Piotrek, tylko starszy. Musimy...
Sprzętu nie widać. Chował się pod wodę nasz. Ale tu jest góreczka. Jak idzie dziura? To najlepiej miejsce w miejsce. Trzymaj. No i w naszą stronę kieruj, dobra?
Marcin, Polskie Złoto. Uwaga, przed nami Marcin, Polskie Złoto.
To się nazywa mistrzu przy pracy. Podnieś do góry, co ty tam masz w tych rękach? Pokaż nam. O matko, jedziesz młody. Elegancko. Dobrze, dobrze, trochę w prawo, trochę w lewo. Tylko żebyś całej rzeki nie wciągnął. <laughs> Dobra, zobaczymy, co tu się dzieje. O, pięknie. A tu jest już piach. Tu jest taka góra. Jak tam, panie kierowniku? Wszystko w porządku? Na kopalni? Pomóc ci trochę? Trochę ciągnie woda, nie? Idź troszkę do przodu możesz teraz. O, ale śmiało, możesz tak nacisnąć na dół. O, tak o. Ruszasz, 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 ruszasz. Pa, wciąga, wciąga, wciąga. Widzisz, co się dzieje? I do góry. Chwila przerwy, żeby popchnęło kamyczki i znowu przykładasz do dna i mocno naciskasz, mocno. Tak, żeby wiesz. O, to my tu dzisiaj tą rzekę chyba całą podkurzamy, co? No, elegancko. Normalnie mały zawodowiec. Idzie fajnie, nie? No. Znalazłem takie dziwne stworzenie.
Jakiś potwór. Nad Bugiem tylko takie występują. Taka sytuacja. Odkurzamy. Nie ma lekko. Ciekawa rzecz tutaj w tych terenach występuje, a mianowicie bardzo ciekawa zabudowa. Tutaj w tych wioskach te domeczki niektóre, znaczy większość starych domków jest skonstruowana w ten sposób, że to są bardzo małe chałupki, które mają po prostu jedno okienko, jedno okienko, drzwi na środku. Podejrzewam, że 4 izby w środku i to wszystko, ale zaskakuje mnie ich rozmiar, a raczej jego niewielki rozmiar. Po prostu te domki są maleńkie. I widać czasami jeszcze jadąc tutaj przez wioskę pozostałości po tej starej zabudowie i coś pięknego. Ludzie ci musieli tutaj, nie wiem dlaczego budowali takie małe domki. Czy bardziej to była kwestia temperatury w zimie, czy bardziej kwestia... O, proszę bardzo, tutaj ktoś odświeżył taki domek, ale one mają wszystkie taką samą strukturę, znaczy taką samą budowę. Dwa okienka, drzwiczki. Pięknie. Tutaj ludzie żyją na brzegu rzeki Bug. Bug to jest teren pewnie zalewowy, ta lewa strona, widać wysoką terasę, ale przepiękne tereny. A tu tak poukładane równiutko?
A ja nie wiem, chyba. A, ale kładki robiono kiedyś, wiesz, do przechodzenia. Krowy przeganiali, wiesz.
Aha, ale głębia.
Głęboko. Jest stara taka...
No tak, tu była droga.
A, droga, przejazd. Ty, na przejeździe niedobrze jest?
Bardzo.
I woda dobrze płynie tam. Zobacz, spadek duży.
Ale daje.
Co Marcin?
O, tu daje.
Przejazd taki stary.
No. Tak to wygląda.
Ale po co spiętrzona woda, żeby przejazdu nie zabierało tymi grubymi. Wiesz?
No ale oczywiście plastiki muszą być, nie?
No to...
Ale głębia tu jest fest.
Ty, to stare poprawiane było, układane, żeby nie rozwaliło przejazdu.
No ale bobry nie, to się przewróciło.
To się podmyło.
Ale tu głęboko. Tu by się można było kąpać.
Tu o, tutaj.
Malinki. Kurde, taki z lasu. Najlepsze.
Co ty robisz?
Śniadanie jem. Siemano. Kolejny dzień dzisiaj poszukiwań, nie? Ciekawe, co tu znajdziemy. Jak myślisz, Piotrek? Znajdziemy coś? Jesteśmy. Piękny strumyk. Piękny teren. Zobaczymy, może tutaj coś wyjdzie ciekawego. Wczoraj znaleźliśmy troszeczkę kolorowych kamyczków, trochę złocin. Dużo, bardzo dużo skamienilin jest tu w każdym strumieniu. Zobaczymy. Znaleźliśmy taki przejazd przez rzekę. Na nim dosyć fajnie płynie woda. Bo generalnie tu też jest problem z wodą na tych małych dopływach, bo jest po prostu sucho. No i zobaczymy, co tu wyjdzie. Może coś ciekawego uda się. Bardzo stare tereny. Bardzo bogate historycznie. Bardzo się tutaj dużo działo. Przewalały się tędy wojska napoleońskie, carskie. No naprawdę historycznie tutaj było grubo. Także mam nadzieję, że coś ciekawego. O, dobra.
Kiedyś to było straszno po wodzie.
Widzę, że porozwalane ma.
To jest zasypane całe.
Gdzie ten mur zrobił?
Nie.
Widziałeś kiedyś?
No.
Taki powracający z powrotem. Z powrotem.
Żwirek.
No.
No. No, taki zabarwiony trochę na niebiesko.
Nie?
No i tak to, moi drodzy. Opuszczam dolinę rzeki Bug. Przepiękne tereny, wspaniali ludzie, naprawdę. Przyjechałem tutaj do kolegi Piotrka, którego poznałem kiedyś. Poznałem, no. Znaliśmy się przez telefon tak naprawdę. Ciekawa historia tych ludzi, ponieważ mają takiego fajnego 8, przepraszam, letniego syna, który tutaj no jest takim małym pasjonatą skamielin i tych wszystkich tematów. Gdzieś tam zaraził się, oglądając filmiki nasze, całą pasją i tematem płukania złota. Zawziął się młody. Ojca targał tutaj za paluchy do rzeki, żeby coś poszukać, coś pokopać, coś pokombinować. Udało im się, znaleźli złociny. Znajdują je nawet na drodze ornej w polu, ponieważ materiał, którymi są reperowane te drogi, często pochodzi tutaj z tych takich bardzo dużych Takich górek żwirowych, które tutaj wszędzie są, prawdopodobnie są to jakieś polodowcowe pozostałości moreny. W nich są ogromne ilości skały, takiej, która ewidentnie została przyniesiona tutaj z odległych terenów gdzieś tam w Skandynawii. No i znajdują złociny. Co prawda to złoto jest tu bardzo drobne i bardzo wymagające, także naprawdę dla kogoś, kto zaczyna drogę w takich terenach, no wypłukanie czasami czegoś może graniczyć tutaj z cudem, ale to tylko upór i zaparcie może doprowadzić do jakiegoś sukcesu. Nie ma szału tutaj z tym złotem, co prawda, no nie ma tu jakichś powalających ilości. Na pewno, skoro w głównej rzece złoto występuje, więc wszystkie dopływy są ciekawe. Zwiedziliśmy tutaj kilka dopływów, które wpadają do rzeki Bug i w każdej z nich złoto jest. Mniej lub więcej, ale są to bardzo małe ilości, takie bardzo małe drobinki, ale kilka miesięcy temu kolega, który właśnie tutaj zaczynał zabawę, no udało mu się znaleźć kilka takich fajnych złocin grubszych, które oczywiście gdzieś tam w międzyczasie zgubił, stracił, położył na talerzyku i one wyparowały. Piękna kolekcja kamieni, którą ma ten młody człowiek tutaj. Co prawda w warunkach takich swoich, laboratoryjnych, ale są. Pięknie, cicho, spokojnie. No bardzo fajne tereny, naprawdę. Te wszystkie piaszczyste drogi, te domki, no bardzo mi się tu podobało. Na pewno kiedyś tu jeszcze wrócę. Udaję się, moi drodzy, teraz na dół. Lecę w stronę Lublina i dalej w stronę Rzeszowa w linii prostej. Po drodze mieszka moja rodzina, babcia, wujek z rodziną, do których właśnie w tej chwili zmierzam. Co prawda jest godzina 18:40, więc będę pewnie tam koło 10. Tak mi przynajmniej pokazuje nawigacja, no ale będę już bliżej docelowych miejsc, także później kolejnym punktem docelowym będzie rzeka San. Jeżeli uda mi się, jeżeli zdążę w ogóle na nią zahaczyć, jeżeli nie, to po prostu San zostanie pominięty i pojadę dalej tam na Wisłokę i Dunajec. Mam nadzieję, że piątek, sobota, niedziela wystarczy mi na to, żeby obskoczyć jeszcze te trzy rzeki. Chciałbym poświęcić na każdą z nich jeden dzień. A w tej chwili, no co, udaję się tutaj w drogę powrotną. Bardzo ciężko mi się stąd... Bardzo fajnie się tu czułem, naprawdę zostałem bardzo fajnie przyjęty. Bardzo serdeczni ludzie. Mała społeczność. Wszyscy się znają, wiecie jak to jest na takich.
Masę wojsk małych.
Przewinęło się tutaj kilka dużych, miało miejsce tutaj kilka dużych bitew takich historycznych, w związku z tym, no, tym z was, którzy są w temacie, nie muszę tłumaczyć, co ciekawego tutaj lasy i dziki potrafiły wyorać w lasach. No i co? No jest tu co robić, jest ogromna przestrzeń, bardzo moim zdaniem tak dyskretnie, bo nie spotkaliśmy tutaj w ciągu dnia ani żywej duszy, gdzieś tam jeżdżąc, kopiąc po tych różnych rowach.
Na razie wracam do różnych rowach.
Mam przed sobą jeszcze 3 godziny jazdy, więc zmykam, moi drodzy.